No już go wypierdalał. A to jakiś kolega Murzyna pewnie.
Kolega Mok zapewne.
Oj, wyjebałeś mi, ty kurwo. <laughs> Jakie zjebane fity wy macie. Nie, to nie Łuki. Łuki obok.
Jazda bez gadania, jazda bez gadania.
I no uważaj, bo tam się hajsy.
O, Łuki biega, Łuki biega.
Sorry, dwóch.
No ale ja nie wiem, czy to tak działa. Ja dzisiaj 4 dychy na skrzynki przejebałem i kolejny rafla. Jeden, drugi. Czwarty. Jeszcze jednego masz. Brawo. Brawo!